100 szlaków rowerowych za stulecie niepodległości Polski. To projekt, którego pomysłodawcą są pasjonaci historii zrzeszeni Fundacji Bez Hamulców.
Inicjatywa 100 na 100 narodziła się w zeszłym roku podczas pierwszego rajdu dla upamiętnienia wszystkich górali, którzy walczyli o niepodległość Polski z Warszawy do Nowego Targu, do stolicy Podhala. Wtedy padł taki pomysł, a na celu ma upamiętnienie w całej Polsce wszystkich walczących o niepodległość Polski.
Pierwszy pilotażowy szlak rowerowy wiedzie przez gminę Płoniawy, Bramura i powiat przasnyski.
To jest taki dar, że tak powiem, od cyklistów dla naszej niepodległej Polski. Stulecie mieliśmy w tamtym roku, a teraz chcemy, by, to w zasadzie fundacja chce, by 100 szlaków oplotło naszą ojczyznę. Szlaki rowerowe, które by przypominały też o naszej historii, o tej drodze do niepodległości. I pierwszy taki szlak mamy zaszczyt otworzyć właśnie na ziemi przasnyskiej. Bardzo się z tego cieszę. Wspomogliśmy fundację jako starostwo powiatowe, by mogło tu się odbyć właśnie u nas ten pierwszy szlak rowerowy i mam nadzieję, że cała Polska też będzie wkrótce opleciona tymi szlakami i będzie to tworzyło wspaniały łańcuch jakby, po którym będzie można się poruszać na dwóch kółkach i poznawać też naszą historię i wielkich patriotów, którzy byli przed nami i walczyli, dbali o niepodległość.
Trasa rowerowa jest dostępna poprzez aplikację Google Maps. Oprócz tego na każdym znaku znajduje się kod QR, który pozwala odnaleźć się w danym miejscu.
Trasa przebiega na odcinku 84 km, w większości przez tereny leśne, tereny lasów państwowych. Przebiega ona w miejscach najbardziej atrakcyjnych turystycznie w tym rejonie.
W piątek wręczono również certyfikaty dla gospodarstw agroturystycznych położonych w pobliżu szlaku rowerowego 100 za 100.
Jest to coś, można powiedzieć, nowego, rekreacja, historia, ale w czasie rekreacji, pomimo że mamy grupy ludzi, którzy jeżdżą na rowerach, na wrotkach, spotykanie miejsc z tablicami informującymi, coś tutaj było, daje dużo do myślenia i jest takim impulsem do zapamiętywania. Nie jest to wyuczone, tylko są osoby wzrokowcami. Jadą, zobaczą i to zostaje zawsze w pamięci i mam nadzieję, że dalej będzie przekazywane innym osobom.
Następnie w Miejskim Domu Kultury w Przasnyszu wystąpiły zespoły regionalne. Punkt kulminacyjny stanowił natomiast koncert Norberta Smoły-Smolińskiego.